Hej, kochani, witam Was w nowym filmie. Rozpoczynam vloga, nie wiem kiedy go skończę, a rozpoczynam dlatego, że byłam w Rossmannie. Mam dosłownie kilka rzeczy, no ale żeby to mi nie umknęło i znowu nie leżało, to od razu sobie tutaj klip nagram, a co będzie się działo dalej i w jaki dzień, to zobaczymy, ponieważ wczoraj też nagrywałam dla Was paczkę z Hebe w sumie, to już jest na pewno na kanale, no ale żeby tych filmów było więcej i żeby jakieś klipy już mieć, to sobie właśnie już to nagram. I co ja tutaj kupiłam? Kupiłam, moi drodzy, dla mojego pieseczka kochanego za 3,99 karmę Dolina Noteci dla małych ras z cielęciną, pomidorem i makaronem. Jej ta karma nawet smakuje, chociaż jak była szczeniaczkiem, kupowałam tą karmę, no to miała na nią długie zęby, ale jakiś czas temu jej znowu kupiłam i zjadła, więc zobaczę jedną saszetkę na próbę, czy jej zasmakuje. Światło jest takie niezbyt, bo za mną jest ogromne okno do połowy przysłonięte roletą, z tego względu, że jest no, rano <laughs> i słońce tutaj pada i by nie było mnie widać, więc mam trochę doły pod oczami, a z makijażu tylko rzęsy i usta trochę błyszczykiem, więc tak to dziś wygląda. Co ja tutaj dalej mam? Dalej mam śmietankę z Fluff. Śmietankę. Ona kosztowała jakoś chyba 8,99, ponieważ na Paragonie mam ceny i tak, chyba tak, chociaż rabat Fluff, rabat Fluff 8,99 z 13,99 i ja mam śmietanka do ciała nawilżająca i tutaj jest brzoskwiniowo-karmelowy zapach. Mam tą maskę, którą kupiłam jakiś czas temu i ta maska jest naprawdę super, więc że były na promocji kosmetyki Fluff, to skusiłam się właśnie na tą śmietankę. I od razu też były na promocji z 15,99 na 10,99 jogurt. Jogurt do ciała też z Fluff. On jest o zapachu arbuzowym. Czy tutaj można to powąchać? Patrzcie, tak wygląda opakowanie. O, już to odkręciłam. I tutaj jest plastik, więc idzie to podnieść i powąchać. Były jeszcze inne oczywiście zapachy z jednego i z drugiego produktu. Ojeju, pachnie cudnie, jak te takie gumy małe w kształcie arbuza kiedyś były w sklepikach szkolnych. Ja je kupowałam, jak jeszcze chodziłam do szkoły. Także kurczę, teraz tego nie mogę włożyć. Także pachnie naprawdę tak, no, apetycznie ten jogurt. Także tutaj mamy 180 ml, a tej śmietanki jest 150, więc wzięłam sobie te dwa produkty, jeszcze ich nie miałam, a naprawdę względem tej maski z Fluff i tego serum, które kupiłam malinowego też ostatnio, no bardzo mi się spodobały te kosmetyki i mi służą, dlatego się właśnie jeszcze skusiłam. Dalej mam piankę do golenia z 4,99 na 3,99 z Isany. Aktualnie chyba ostatnio też ją kupiłam i właśnie ją wczoraj wykończyłam, także no, że była jeszcze złotówkę tańsza na promocji, to kupiłam właśnie taką samą pianeczkę.
Płyn do higieny intymnej, on był w regularnej cenie, jeszcze nie miałam tego z tej właśnie marki rosmanowskiej, bo to chyba jest ta marka rosmanowska. I ten płyn kosztował 6,79 i mamy go 300 ml. Na promocji była pianka, ale jakoś te pianki, no nie wiem, mam wrażenie, że trochę woda zaraz to wszystko wypłucze z dłoni i nie zdążymy tak naprawdę no, dobrze się umyć, mówiąc po prostu najzwyczajniej w świecie, więc wydaje mi się, że żel będzie jednak trochę lepszy. Nie wiem, może się mylę, no ale wzięłam na próbę żel. I ostatnia rzecz z Bibio, jest to balsam do ust z 9,99, 3 zł rabatu, więc wyszedł 6,99. Jeszcze nie miałam tych balsamów, skusiłam się na to z masłem shea, regenerujący. To jest właśnie ta marka Ewy Chodakowskiej i ma tutaj właśnie w składzie masło shea, kakaowe, witaminę A plus E, olej z awokado, arganowy, jojoba, makadamia, także no zapowiada się ciekawie. Także wzięłam sobie tak, żeby mieć w torebce. Były chyba jeszcze dwa inne rodzaje. No jakoś tak super wybitnie nie pachnie, ale ważne, żeby dobrze działał. Nie jest jakiś ten zapach drażniący. 99% składniki pochodzenia naturalnego. Także takie moje małe zakupy w Rossmannie. Zamówiłam sobie też paczkę ze sklepu Twinkle Candle od właśnie, nie wiem czy wiecie, że Angelika, poczekajcie, jak ona ma nazwisko? No Andziaks, <laughs> Angelika, Jezus, jak ona ma, teraz zapomniałam. No to jeżeli wiecie, oglądacie YouTube'a, to na pewno ją znacie, więc zamówiłam sobie z jej sklepu dwa dyfuzory zapachowe dla mnie i dla mamy. Ona jeszcze ma świece sojowe i to chyba dzisiaj przyjdzie. Jak przyjdzie, to Wam oczywiście też pokażę, co wybrałam i powiem Wam, czy faktycznie to pięknie pachnie i czy się unosi długo w domu, bo te patyczki zapachowe, które mam nawet tutaj stoją i jedna mam w korytarzu z Pepco. No nie, no ja tego w ogóle nie czuję, przekładam oczywiście te patyczki i no cena oczywiście się znacznie różni, więc liczę, że tamte no, kosztują więcej, ale będą po prostu wyczuwalne, na tym mi głównie zależy, no bo po to się to kupuje, także Wam dam znać. A teraz układam te zakupy i zobaczymy, co przyniesie następny klip.
No i jak, kochani, przed chwilą widzieliście, rozpakowałam ten dyfuzor. Czarny jest dla mnie, ten sandalwood, a ten drugi dla mamy, więc go nie rozpakowałam. Postawiłam go sobie tutaj na tej swojej komodzie, szafce RTV. No i jestem ciekawa, na dniach będę obserwowała, czy faktycznie w domu jest taki ładny zapach. Pałeczek jest sporo i są one takie grube, więc no zobaczymy, zobaczymy. Jest ile? 3, 4, 5, 6, 7 pałeczek. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Zostawiam go tutaj, no i zobaczymy, czy będzie pachnieć w całym domu. Oczywiście będę te pałeczki co jakiś czas przekładać, także dam Wam znać. Jeden kosztował 70 zł, 69,99 albo 69, jakoś tak, no 70 zł, więc no cena taka nie najniższa. Mam nadzieję, że po prostu będzie go czuć. Ja się właśnie wzięłam za wsadzanie tutaj w korytko wrzosów na moim ściernisku. Nie patrzcie, tu jeszcze w ogóle nie ma ogródka. <laughs> Ale wrzosiki tutaj już w pierwszej doniczce są. Jeszcze je muszę ładnie wytrzeć, podlać i ustawić. Na razie będą stały na parapecie w sypialni, na zewnątrz oczywiście, a później chcę przy salonie, bo teraz przy salonie jeszcze mam poprzednie kwiaty, są w dobrej formie, więc potem zamienię. Tutaj jeszcze drugie korytko, zaraz będę wsadzać kolejne trzy. I koszyk mam taki ten niebieski, co Wam kiedyś pokazywałam, kupiony w Tesco. Przemalowałam go już sprayem złotym, złotolem i schnie. Także jak już wyschnie, to też wsadzę jednego wrzosa, bo mam 7, a tu wkładam po 3, więc ten siódmy jest z myślą o koszyku. Bibuś, czemu ty się tam kulasz w tej trawce? Chodź, zobacz, jakie kwiatki ładne. Chodź, tutaj, zobacz. No, tutaj są wrzosiki. Powąchaj tu. No, ale masz nos brudny. Pokaż nosek. Co masz taki brudny? No dobrze, już, już starczy. <laughs> Pani dalej będzie wsadzać, tak? A ty tu będziesz kopać w naszej wielkiej kupie czarnoziemu. O, tak, usiądź się, oczywiście. <laughs> Dobra, biorę się dalej do pracy. A ty będziesz pomagać, tak? Będziesz mnie wspierać duchowo. <laughs> Dobrze. No i witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj zaczęłam nagrywać vloga, wsadziłam wrzosy, widzieliście już te pliki, pomalowałam ten mój koszyk, właściwie pomalowałam, no sprayem przemalowałam. No ale niestety dzisiaj pogoda no nie jest za piękna, więc no nie wiem, czy uda mi się to wsadzić, tym bardziej, że za chwilę mam wyjazd znowu. Ostatnio się tak dużo dzieje, że naprawdę nie mam czasu oglądać filmów, dopiero podpowiadałam Wam na komentarze.
Pod ostatnim właśnie vlogiem, znaczy teraz już przedostatnim, bo jeszcze mam zmontowany film, haul zakupowy z Hebe, więc jest na pewno przed tym filmem, który oglądacie teraz. W myśl tego, jak już powiedziałam sobie ostatnio, będę nagrywać częściej, a mniej, więc no, dzisiaj wyjeżdżam, już się nic ciekawego nie wydarzy, żeby Wam nagrywać. Raczej muszę zrobić jakieś zakupy spożywcze, jakiś obiad, więc może będzie taki krótszy po prostu vlog z wczoraj. No ale że nie nagrałam zakończenia, to nagrywam jeszcze kawałek dzisiaj. Były pytania pod właśnie tym przedostatnim chyba filmem o ten błyszczyk, znaczy co mam na ustach, bo ładnie się błyszczą, wiem. Powiem nieskromnie, wiem, ponieważ też zauważyłam ten właśnie błyszczyk na TikToku i mega mi się ten efekt spodobał, dlatego go kupiłam, bo też mi się podobał u jakiejś tam dziewczyny, nie pamiętam już. I on był też w haulu z Natury, parę filmików wcześniej, no ale Wam jeszcze raz go pokażę. Kosztował 8 coś, chyba, no naprawdę bardzo tani, no Essence raczej nie jest drogą marką. I ja mam 18 Plump Me Up, sorki. Język mi się zaczął plątać, ale numer 18, no widzicie, on jest taki jakby biały, na ustach jest przezroczysty i tak trochę mrowi, on właśnie ma powiększać usta. Myślę, że czuć takie lekkie mrowienie, ładnie pachnie, ale podejrzewam, że te drobinki dają taki jakby efekt powiększenia tych ust. No bo błyszczyk za 8 zł, czy by tak powiększał jakimś składnikiem usta, no nie wydaje mi się. Wydaje mi się właściwie, że jest to efekt tych drobinek. Ach, kochani, co mam Wam powiedzieć? Co ja mam Wam powiedzieć? Nie maluję się ostatnio, tylko jak Wam już wspominałam, rzęsy i usta, nawet brwi nie mam zrobionych. W ogóle podkładu ostatnio, no jakoś tak, nie wiem, nie chce mi się. Stwierdziłam, że tak jest szybciej, a też wyglądam w miarę. Brwi mam z natury ciemne, więc no, zresztą ta moja cera ostatnio coś się pogorszyła. Podejrzewam, że przez słodycze. I piwo bezalkoholowe, ale słodkie, bo bardzo upodobałam sobie w te lato piwo Lech 0% limonka mięta. No i tak sobie, no nie codziennie, ale popijam to piwo, gdzie w ogóle przez ostatnie chyba 2 lata nie pijam nawet zero. I myślę, że to pewnie też ma jakiś wpływ na moją cerę, chociaż no wiadomo, że słodycze najbardziej. Batoniki, ciasta, chociaż ciasta domowe, no to z dwojga złego, no są lepsze od kupnych, no ale co, no słodkie, słodkie pędzluję <laughs> i to równo i wychodzi to na mojej twarzy. Włosy sobie umyłam, wysuszyłam i znowu dałam sobie, one nie są wyprostowane, tylko są wysuszone, nawet nie na szczotkę, tylko tak normalnie, ale nałożyłam sobie znowu ten Garnier, już go chyba z 3 albo 4 razy nakładałam, który kupiłam w Rossmannie i powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie wyglądają te moje włosy, mimo że są rozjaśnione, nie są zniszczone.
Zdrowe są te końce, nie są porozdwajane i mi się to podoba. A ta koszulka, którą kupiłam sobie ostatnio w Sinsayu, tak mi się spodobała. Już ją wyprałam raz, nie zmniejszyła się jakoś, to jest 100% bawełna. I tak mnie kusi, żeby kupić jeszcze jedną, no ale taką samą trochę bez sensu. Musiałabym sobie obczaić gdzieś jakieś takie fajne koszulki bawełniane, bo ta bawełna jest taka milutka, naprawdę. Mam kilka koszulek z Sinsaya, ale no ta wyjątkowo jest taka przyjemna i mi tak przypadła do gustu. W ogóle uważam, że mi w czarnym kolorze, nie wiem jak zresztą Wy myślicie, ale że czarny mi pasuje, bo ja mam jednak ciemne, co tu mi się skleiły trochę ten, za dużo błyszczyku, ciemną oprawę oczu i tak po prostu wydaje mi się, że w ciemnych kolorach jest mi do twarzy. Może teraz, że nie jestem pomalowana, to wygląda to nieco inaczej. Dzisiaj nałożyłam sobie, właśnie już ten film z haulem z Hebe jest na kanale, więc jeżeli nie oglądaliście, to sobie zerknijcie. Kupiłam między innymi te dwa produkty. I sobie dzisiaj właśnie pod oko nałożyłam ten z AA, to jest taki żel i na to ten krem. Właśnie tu pod oczami. Ja mam trochę worki, w ogóle doły, teraz jestem przy oknie, więc tego tak nie widać. Ale nic mnie nie uczuliło, ładnie nawilżyło, szybko się wchłonęło, więc jestem na razie bardzo zadowolona. Zobaczymy, jak to będzie później. Także co, kochani, ja będę powoli się zbierać, bo mam wyjazd dzisiaj. I tak, aha, jeszcze bym musiała się czymś tutaj spryskać. Stoicie ogólnie na koszyku z perfumami, więc nie bardzo wyjmować za Was, bo się przewróci, ale obok jeszcze mam tackę z tymi paryskimi perfumami. Zmieniałam z nimi współpracę. Zobaczcie, tyle mi zostało z tego zapachu 328. Już nie pamiętam dokładnie, czego to była, czego to jest inspiracja. Nie mam nawet tej listy, żeby Wam pokazać, no ale widzicie, jak bardzo go zużyłam, więc bardzo mi się ten zapach podoba. Jeszcze się spryskam, bo dzisiaj jeszcze żadnego zapachu nie używałam. Ja tak nie oszczędzam tych perfum, tych zapachów. Zaraz będę kichać. Nie oszczędzam, bo ponoć się jednak psują. Ktoś mi mówił kiedyś, że nie, ale że niby ktoś jeszcze tam inny powiedział, że się psują i wydaje mi się, że tak jednak jest. Więc stwierdziłam, że po co mam pryskać raz, dwa. Będę po prostu pryskać no, więcej, żeby to zużywać. Mam jeszcze na tej tacce te pozostałe zapachy, które sobie wtedy wybrałam, ale najbardziej ten mi przypadł do gustu, bo jest taki świeży, ja lubię takie świeże, jakby kwiatowe. Więc tak, a za Wami jest pełno różnych, mam z Avonu, z Faberlic, jakieś tam trochę markowe, z Avonu, dwa chyba są, albo więcej.
Także trochę tam mam i kurczę, muszę się wziąć. Zresztą kiedyś Wam się pytałam, czy chcecie filmik, żebym Wam pokazała, jakie mam perfumy, jakie mam zapachy. Więc jeżeli jesteście nadal zainteresowani, to możecie dać znać, ale ja nie będę ich opisywała, bo ja w to kompletnie nie jestem dobra. A jak mam szukać w internecie poszczególnych opisów i Wam czytać, żeby film trwał, o Jezu, jak długo, to wydaje mi się, że no raczej nie, bo każdy, kto sobie będzie chciał, albo kto zna, nie zna, będzie chciał sobie zobaczyć, jaka to jest nuta, to sobie tak wpisze w internecie, żeby zobaczyć cenę i tak dalej, więc myślę, że to chyba bez sensu ten opis. Zresztą ja, jak mówię, dobra w te opisy nie jestem, ale chętnie Wam pokażę, jakie mam i mogę powiedzieć na przykład, czy lubię bardzo, czy nie, czy mam już kolejną butelkę z tego i tak dalej. Więc tak pokrótce mogłabym pokazać, jeżeli byście chcieli, bo miałam Wam powoli pokazywać, jakie mam pomadki, tusze do rzęs i tak dalej, jakie paletki cieni. I myślę, żeby właśnie do tego wrócić, do tej myśli i powolutku Wam we vlogach na przykład pokazywać, w jednym pokazać pomadki, w jednym perfumy. Także dajcie znać, będzie coś innego trochę na kanale. I też często się pytacie, o lakiery się często pytaliście, ale teraz już ja chodzę na paznokcie, więc no nie maluję ich sama, tak jak wtedy to robiłam. I no co, no nie mogę Wam pokazać, jakie lakiery mam, no ale na razie i tak nie maluję paznokci, tylko chodzę. Cały czas jeszcze mam te, ale 21 września mam wizytę, także będą zmienione i chyba już skrócone, bo zostawiłam tą długość, żeby mieć po prostu na wesele fajne, długie, no ale już kurczę, <laughs> powiem Wam, no urosły nieźle. Dobra, kochani, pogadane, pogadane włosy, co chwilę sobie tu poprawiam, bo jak są tak świeżo umyte, jeszcze muszę je przeczesać przed wyjściem. No chcę, żeby tak do tej głowy się nie przyklejało, żeby takie oklapłe nie były. Jednak długość jest, to one zawsze będą ciągnęły w dół, ale no je tak poprawiam, poprawiam, jeszcze tak rozklejam. Muszę je przeczesać jeszcze raz po prostu. I no co, żegnam się z Wami. Zapraszam Was do poprzedniego filmu, jeżeli go nie wiedzieliście. Zostawcie subskrypcję, jeżeli tego nie robicie. No bo idę po te 3000 powoli, ale idę. Mam nadzieję, że uda się do końca roku. Mamy, no co, połowę września, a tam brakuje, no niecałe 400. No jest to dużo, ale no mam nadzieję, że się uda. Bardzo bym chciała. A teraz żegnam się już z Wami. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!